Siema, siema, strachu nie ma. Stówka na triceps i różowy ręcznik jest, także jesteśmy w komplecie. Ё-моё.
Plecy same się nie zrobią. Ja kurwa. Masakra. Pocę się jak świnia. I teraz delikatnie w środek. Co za chiński badziew. Jeszcze jedna w środek. Halo.
Halo.
Ach, hamulce jeszcze. Hamulce, hamulce. Muszą być. Na sam koniec troszeczkę bicepsa. A co tam, nie?
Dance, motherfucking dance. Gorzej to się z tym położyć. Jebana, to już była ciężka. Kurde, ile jeszcze tych kilometrów? Leć z uniesioną głową ponad ziemią, mój drogi przyjacielu i moja droga koleżanko. Nie słuchaj, co ludzie Że tak powiem brzydko, pierdolą. Film jest poskładany od końca, czyli od dupy strony. Zrobiłem go specjalnie, żebyście widzieli mniej więcej, jak to tam w ten dzień wygląda, jak sobie na tą siłownię ja w takim wolnym czasie sobie tam chodzę od sprzętu do sprzętu. Podłoże zmieniłem, także przeskoczyłem z czegoś, co tam cały czas leciało, na coś innego. Stąd też moja waga. Waga na dzień dzisiejszy oscyluje 118, bodajże chyba 7, 5, jakoś tak. Dzisiaj się rano zważyłem, nie pamiętam, kiedy to było ostatni raz. Szczęśliwi, jak to się mówi, kilogramów nie liczą. I tak to wygląda. Teraz oczywiście dzięki. Jebciul dup. Chyba pękło. <laughs> Jezu. Trzeba będzie nową butelkę zakupić. Może dostanę od kogoś w prezencie, jak się ładnie uśmiechnę. Zobaczymy. Tutaj panie na recepcji buteleczki mają. Może któraś tam da, a ja chętnie przytulę. Moje drogie parafianki, moi drodzy parafianie, tak to powinno wyglądać. Nie słuchajcie ludzi, co tam pierdolą wam. Są ludzie różni, którzy się tam pozgłaszali wcześniej, później. Może za późno, może za wcześnie. Teraz największy gigant, tak jak powiedziałem, który mi się trafił, miał ponad 180 kg, jak się to wszystko zaczęło. Moi drodzy, tu już jest troszeczkę większa, jak to się mówi, motywacja, żeby to wszystko zeszło. Stawy, nie stawy, no wiecie, o co chodzi. Przy takiej wadze raczej nie pobiegacie. Przy takiej wadze raczej za dużo kilometrów pieszo nie narobicie, ale najważniejsze jest, żeby od czegoś zacząć, czyli skoczyć na tak zwaną czystą michę i z tej tak zwanej czystej michy pójść później, w późniejszym już etapie w coraz to większy ruch. Moi drodzy, robicie to tylko i wyłącznie dla siebie, dla swojego serca, po to, żebyście się lepiej czuli. Nie jesteście żadnymi kulturystami. Jak chcecie nimi być, to bądźcie. Zobaczcie, ja to robię wszystko hobbystycznie. Lecę sobie podkład, dlaczego? Bo to lubię. Ja się fajnie czuję, ja mam zawsze chęć do życia, ja mam chęć do tworzenia, mam chęć do czytania. Ostatnio byłem w kościele, wziąłem sobie Nowy Testament. Czytam różne pierdoły, coś tam wyskoczy, coś tam skoczy, ale tak myślę sobie, kurde, jestem już w wieku, jakim jestem, a jeszcze nigdy Nowego Testamentu nie przeczytałem, nie miałem go w ręce. No i co? Siedzę, siedzę, myślę, myślę, patrzę tak na niego. No i co? No i go wziąłem sobie. Jeszcze nie zacząłem, ale pewnie, serwus, serwus, ale pewnie w jakimś tam czasie zacznę go czytać.
Bardzo fajny jest wstęp. Nie żyjemy tylko chlebem, ale też i Słowem Bożym. Mam go w języku niemieckim, także przy okazji, przy czytaniu poprawię sobie swoją szprachę, swój dialekt. Także zawsze są tego plusy, minusów tam raczej żadnych nie widzę. Jestem jak najbardziej za. To wystarczy poczytać i zawsze coś z tego wszystkiego wywnioskujecie, no bo taka prawda. Nie lubię, jak ktoś gada, że coś jest do dupy, coś jest niedobre, coś jest złe. Jak się w to wszystko nie zagłębił, nie poczytał, po prostu informacje jakieś z palca wyssane, czy też nie wypróbował na sobie. Wiecie, jestem ogólnie znany z tego, że żeby się wypowiedzieć na jakikolwiek temat, czy to danego środka, czy to jakikolwiek, no jeśli chodzi o jakikolwiek trening, o jakikolwiek, kurwa nieważne. Zawsze muszę to na sobie wypróbować. Moi drodzy, tak to życie powinno wyglądać. Nie możesz powiedzieć komuś, że coś tam jest do dupy, jak nigdy tego nie miałeś, ani nigdy tego nie próbowałeś. Na temat suplementów diety, dlaczego się wypowiadam źle? Bo siedziałem w tej tak zwanej czarnej dupie, kupowałem to. Sprzedawca zawsze uśmiechnięty, kłaniał się nisko po same, wiecie o co chodzi. Ja pieniążki zawsze miałem, przychodziłem 150 euro, 180 euro, czasami ponad 200. Starczało mi to na zaledwie parę tygodni, a efektów jak nie było, tak dalej nie ma. I w końcu spotkałem taką bardzo mądrą, mega pewną siebie osobę, która troszeczkę przemówiła mi do rozumu i stwierdziłem, dobra, no to spróbujemy. Taki długi etap leciał na, teraz spróbujemy bez niczego. Kompletnie, bez żadnych minerałów, bez żadnych witamin, które zakupywałem tam, tam, tam i tam. Po prostu spróbujemy normalnie. No i poleciał sobie tam ponad pół roku bodajże robiłem takiego porównania. Moi drodzy, bardzo mocne zawiedzienie, bardzo mocno się zawiodłem. No i co ja mogę powiedzieć, no. Dlatego też i tak się na ten temat wypowiadam. I nie tylko ja, bo kto kumaty i w tym już troszeczkę siedzi, swoje może na ten temat powiedzieć. Moi drodzy, ruszajcie dupy, trenujcie, bo to tylko wyjdzie na wasze zdrowie. Nie patrzcie, co tam Waldek targa, ile targa, za mało targa, za dużo targa, nie taka progresja, czy nie progresja, nie wiem, ktoś kurwa te nazwy powymyślał. Ludzie trzymają się często gęsto nazewnictwa, a połowy nawet nie czają, nie potrafią pokazać i nie wiem w ogóle o co chodzi, także nie wiem po co Ten cały show, ten cały teatr, jak i tak dalej, są w czarnej dupie. Ktoś ćwiczy zawodowo, niech to robi zawodowo. Ja to robię po prostu hobbystycznie. Podeszłem do redukcji mojego życia. Więcej raczej nie zamierzam redukować, chyba że mnie coś klepnie z której strony. Wiecie, że mi się zawsze wszystko szybko nudzi, także może i wskoczy taki etap, że powiem po prostu, no dobra, dobra Waldek, dawaj. Idziemy, zrobimy morfologię krwi. Jak będzie aż za dobrze, no to wtedy skoczymy na jakiegoś tam, tak jak już to kiedyś powiedziałem, mastera może nie, bo to się przy takiej dawce BF-u raczej nie opłaca, ale zaczniemy od większej intensywności cardio, od większego podejścia do michy. Zaczniemy znowu liczyć tak zwane kalorie. Kaloria kalorii nie jest równa, tak? Tych waszych tez i teorii, moi drodzy youtuberowcy, szamani internetowi, to jest kurwa tyle, że na dzień dzisiejszy nie wiadomo kogo oglądać w ogóle, bo jeden pierdoli coś, a drugi temu zaprzecza. No także nie wiem, dogadajcie się tam kiedyś na tych waszych kanałach, wysnujcie taką jedną konkretną tezę i trzymajcie się tego, bo twierdząc, że w tym samym czasie, ja nie mówię, ja na przykład po swoich doświadczeniach, kiedyś bardzo sobie chwaliłem, tak jak mówiłem w odcinkach, ktoś tam się nawet ostatnio przyczepił kawę kuloodporną, gdzie teraz twierdzę, że to jest nic innego jak wpychanie w siebie gówna, typowego gówna. Lepiej sobie klepnąć normalne espresso, zjeść jakiś białkowo-tłuszczowy posiłek i to jest cała filozofia. Kurwa, jakiś kwas, kwas MCT, kurwa, do tego łyżka oleju kokosowego, do tego najlepiej dwie łychy masła i módl się ze złożonymi rękami, żebyś przy kichaniu nie obrzucił kolegi trenującego obok albo załatwił sobie fajnych, dobrze leżących leginsów. Pozdro, hejka i pamiętajcie, wszystko z głową.